To
Klapen.
poszło. Szymon Chwalisz, nędzny malarzyna. Cześć, witaj.
Dzień dobry, już nie mogę mówić nędzny malarzyna.
A już nie jesteś nędzny?
Menadżerka mnie trochę opieprza, wiesz? <laughs>
Dobrze, to po prostu Szymon Chwalisz, Ostrzeszów, kopalnia odkrywkowa i twoja fura nowa. Ja zasłaniam rejestrację, ale powiem, skąd ten kałach przynajmniej.
Nie nowa, ale, ale, ale u mnie nowa, no. No tak.
Także dzisiaj w cudzym,
Tak, ona, ona pasuje do kopalni zdecydowanie, nie? To jest...
dzisiaj w na wstecznym cudzym pojeździmy sobie troszeczkę z Szymonem i będziemy malować. Znaczy, ty będziesz malować.
Rysować.
Rysować. To go!
<laughs> To jest trochę, to jest trochę różnica.
Na kluczyki!
<laughs>
To co, lecim. Kluczyki.
Kluczyki. Ty jedziesz?
Ja jadę. No czy będziesz jechał i rysował?
Nie, jeszcze tego nie dopracowaliśmy. Dobrze.
Jak to się stało, że w twoje ręce trafiła y, niemiecka gelenda na rosyjskich blachach?
Przypadek, <laughs> bo szukałem Porsche.
No nie, rzeczywiście, bardzo podobny samochód.
<laughs> Szukałem Porsche dziewięćset jedenaście dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, ale e, trochę mnie przeraziła eksploatacja Porsche, chociaż po ostatnich e, mechanicznych moich przygodach tutaj, żeby doprowadzić ten samochód do stanu tak zwanego igła, stwierdzam, że myślę, że Porsche jest w bardzo podobnej opcji cenowej serwisowo jak Gelenda. No jest Geld klasa, nie? Jest, jest grubo, tu się gelty sypią po prostu wiadrami.
<laughs> No bo ty masz tutaj te pięć litrów V osiem, czyli trzysta kucy.
Tak, trzysta, trzysta koni nam niecałe. Bez turbiny to jeszcze jest też.
Yy, no, to mówisz, że geldy się sypią ostro, to co i za ile?
No właśnie teraz może nam zapiszczeć czujnik A B S-u, ponieważ się spieprzył przy wymianie tylnych łożysk.
Aha.
I jak wciśniesz hamulec, to pewnie się tam gdzieś zapiszczy. I taki jeden czujnik kosztuje tysiąc pięćset złotych. Potrzebuję dwa.
Uhoho.
Także jest wesoło i tylko serwis, żadnych zamienników.
Nic nie ma.
To znaczy jest dużo części do G-klasy, które się zamieniają z innymi Mercedesami, na przykład klamki pasują od kaczki za trzydzieści sześć złotych. Ale to wiesz, tu zaoszczędzisz, a tam, tam wysypiesz gelty, no bo Bo się okazało, że akurat czujniki A B S-u nie pasują do niczego. I to tak kilka takich rzeczy jeszcze miałem, które udało się zregenerować. Samochód ma dwadzieścia trzy lata, więc yy, no, za chwilę będzie piszczało pewnie.
No, jest czerwone, to, to właśnie to.
No. <laughs> Eee, to tak, wiesz, nie zasnę, nie?
Jak w alkomacie trochę. Taki, o, taki dźwięk.
Nie ma opcji, strasznie drze mordę.
No.
No i niektóre części idzie zregenerować, tak jak na przykład udało mi się zregenerować maglownicę, bo nowa maglownica kosztuje dziesięć tysięcy. Też nie ma zamienników.
Mhm.
<laughs> Także nie dziwię się. Przestałem się dziwić, że ten samochód tyle kosztuje, nie? Nawet dwudziestoletni. Te części są kosmicznie drogie.
Szymon, zanim będziemy gadać dalej, to ja mam taką prośbę. Eee, no, jesteś malarz, artysta, czarownik.
No.
I nie chodzi tutaj o pokoje. Eee, to stwierdziłeś, że nie da się namalować ze sztalugą i farbą czegoś w samochodzie, ale naszkicować możesz.
No i se tak rysuję, se tak jedziemy i se tak rysuję.
No właśnie, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
<laughs>
E, ale jak to się stało, że ty to auto masz z Rosji? Bo no, ludzie ściągają z Niemiec, Włoch, z Francji, Stanów, nie wiem, Dubaju, ale z Rosji samochody to tak średnio.
Wiesz co, znalazłem w Dubaju G-klasę, ale była tak wieśniacko zrobiona, bo była cała niebieska.
Aha.
Łącznie z tapicerką była obszyta na niebiesko, no tragedia. Cena była spoko i to była chyba jeszcze pięć pięć A M G, ale, ale no nie, no estetycznie bym umarł w tym samochodzie, nie? Coś, coś strasznego. E, a ta Rosja to się tak trafiła przez przypadek, bo ja jej, on, jej nie było na Otomoto, na żadnych serwisach. Ja ją po prostu gdzieś znajomy przez znajomego dostałem numer telefonu. E, no i, i po prostu pojechałem, zobaczyłem, dogadaliśmy się z kasą. Później zostawiłem pierdyliard pieniędzy na urzędzie celnym, bo oczywiście nasze państwo okradło mnie akcyzowo z osiemnaście przecinek dziewięć procent, co przy tej wartości samochodu to był kosmos. No i co? I później, i później już same przyjemności. <laughs>
<laughs> Naprawy, wycieczki do serwisów.
Tak, jeszcze tłumaczenia papierów były drogie, bo wiesz, znaleźć tłumacza przysięgłego z języka rosyjskiego.
Trzeźwego?
Nie, akurat pani była bardzo sympatyczna.
A.
Natomiast no nie było to też proste i wszystko, wszystko dużo, dużo pieniążków kosztuje.
No ale dobra, jeździłeś tym chwilę na blachach rosyjskich.
Tak.
Ciemną G-klasą na ruskich blachach. Jakie były reakcje na drodze?
Żadne. <laughs> Właśnie takie, że nie było reakcji, bo ludzie się bali.
Nic?
<laughs> Nawet, wiesz co, ten poprzedni chłopak, który nią jeździł tutaj w Polsce, Nikita, mówił, że nie ma takiej opcji, żeby ktoś na ciebie trąbnął, nawet jak wjedziesz na rondo pod prąd, nie? I faktycznie tak było, byłem na tych rosyjskich blachach w Warszawie, to parkowałem bez problemu wszędzie. No generalnie czujesz się bezkarny w tym samochodzie, nie? To jest trochę złudne, ale, ale, ale śmieszne też jednocześnie.
No dobra, a policja?
Zatrzymała mnie policja.
Zapytałem, dlaczego tak późno, bo zatrzymali mnie po już kilku dniach, jak jeździłem po Ostrzeszowie.
Pchasz pod mandat.
Ja lubię tak się przekomarzać. Pani policjantka była bardzo miła, na, na koniec mi powiedziała tutaj cytat, do porządku fura i życzyła mi szerokiej drogi, także yy, spoko, no.
O.
Niespotykany kraj, jeśli chodzi o sprowadzanie samochodu, no bo, yy, bo nawet tutaj chłopaki z, z Ostrowa Wielkopolskiego, który, którzy też tam, z którymi współpracuję w firmie Professional, też handlują samochodami różnymi i nie, Tobiasz mówił, że nigdy nie mieli styczności z samochodem z Rosji, bo to tak, wiesz, ludzie się boją generalnie, bo to taki dziki kraj i faktycznie ta papierologia u nich jest...
Panowie, zrobimy sobie tutaj małe cięcie. Szymon, weź mnie to puknij. Dobra. I go dalej.
Już?
No.
Mhm.
I z tą Rosją jest tak, że to wiesz, taki trochę dziki kraj, ludzie się boją tej papierologii, tych wszystkich rzeczy i faktycznie to jest, ja ci powiem, że jak zobaczyłem, jak to technicznie wygląda załatwienie tych wszystkich formalności, no to podobnie u nas na początku lat dziewięćdziesiątych wyglądało, nie?
No.
Czyli czeski film, wszystko robione gdzieś na kolanie, y, oczywiście gdzieś w grę wchodzą jakieś łapówy, y, bo to tak jeszcze funkcjonuje ten kraj.
Mm.
Może się głośno o tym nie mówi, ale to tak działa. Y, no i, i wiesz, i trochę to pewnie przeraża, nie? Że sprowadzasz sobie jakiś tam samochód za, za dużo kasy i musisz taką kaskaderkę uskuteczniać, nie?
No, ale właśnie, umówmy się na jedną rzecz. W Rosji nie jeździ tym malarz, nie jeździ tym bankier, nie jeździ tym dentysta.
Nie. Nie.
W Rosji G-klasą jeździ mafiozo.
Mafia, tak. I to jest y, Tamara Dżindżuajewna.
Wiesz, kto był poprzednim właścicielem tego samochodu?
To jest w ogóle, ja sobie to zakodowałem w głowie, to jest dla mnie hit, nie?
No.
Ja te dokumenty muszę sobie zostawić na, na wieki wieków.
A auto jeździło gdzie? Gdzie w Rosji?
Auto jeździło w Moskwie, później jeździło przez chwilę w Kaliningradzie i z tego Kaliningradu zostało sprzedane do mnie. Natomiast no mam fajnie, wiesz, ja mam zdjęcia, jak auto stoi pod Kremlem, wiesz, na bogato gdzieś bokiem zaparkowana w poprzek drogi. Zajebista historia, nie? Znaczy generalnie historia samochodu jest taka, że sprawdziliśmy auto przez serwis Mercedesa, po winie, po tych wszystkich tam patentach, zapłaciłem za to tam te wszystkie, e, wszystkie te raporty. I historia samochodu była taka, że została wyprodukowana piętnastego grudnia dziewięćdziesiątego siódmego roku w Austrii, oczywiście później pojechała do, na Słowację i w Słowacji została sprzedana do Rosji w, tam w lutym dziewięćdziesiątego ósmego, dziewięćdziesiątego ósmego roku i to jest koniec historii.
Aha.
<laughs> Także historia serwisowa skończyła się w momencie, jak przekroczyła granicę Z S R R.
Jezu.
Mercedes nie ujawnia informacji na temat samochodu z Rosji i mogę zadzwonić do Władimira i, i ewentualnie podpytać.
Czyli mogło się z tym autem dziać wszystko?
<laughs> Nie ma dziur po kulach, Kałasznikowa nie było narkotyków żadnych, więc generalnie jestem spokojny.
Jakieś zwłoki.
Zwłok też nie.
Ale to...
Znaczy mam jeszcze, wiesz co, znajomą, która jest technikiem kryminalistyki, może kiedyś jej podrzucę, żeby sobie sprawdziła. <laughs> Może coś znajdzie ciekawego.
A powiedz, na dwudziestotrzyletnią G-klasę z Rosji przesiadałeś się z czego?
Z B M W pięć G T. Dziwny samochód dla niektórych, dla mnie rewelacyjny.
Pupa taka trochę jak Kim Kardashian.
E, trochę Kim Kardashian, ale dla mnie, znaczy ja szukałem wcześniej siódemki, tylko G T wygrało tym, że w zasadzie jest to siódemka, tylko z dużym bagażnikiem.
No tak.
A ja dużo jeżdżę, czasami te walizki gdzieś trzeba wrzucać, jakieś obrazy i inne rzeczy, więc tutaj absolutnie siódema przegrała z G T. I nie żałuję, bo zrobiłem tym samochodem w półtorej roku około sześćdziesiąt tysięcy kilometrów i sprawdziło się genialnie, rewelacyjne auto, naprawdę. Jest trzylitrowy dieselek, najlepszy w B M C. Eee, Turbo komfort, naprawdę to jest rewelacyjny samochód. I myślę, że może jeszcze kiedyś będzie tak, że jak G-klasę sobie zostawię na dłużej, to kupię jeszcze G T tak jako taki samolot na trasę, żeby się szybko i bezpiecznie przemieszczać.
No dobra, a wcześniej czym jeździłeś? Bo zgaduję, że tam nie było, nie było normalnych samochodów do końca.
Różnie było, bo trafiła mi się nawet w rozliczenie Skoda Fabia jeden cztery w gazie, ale to traktuję jako mój dramat motoryzacyjny.
No.
Ale była przez chwilę. Eee, natomiast no, miałem, e, miałem Chevroleta Blazera z osiemdziesiątego siódmego roku, miałem Chevroleta Caprice'a e, z pięciolitrową V osiem, świetny samochód. E, była B M K siódem E trzydzieści osiem, e, była X pięć, jakieś busy, Citroena jakiegoś miałem dawno kiedyś na studiach, Z X-a <laughs> chyba całego pomalowanego aerografem.
O. No dobra, pierwszy samochód?
Honda Civic, żaba.
O, czyli ty byłeś tych, którzy na światłach?
No. Ale szmelc, szmelc straszny, to sprzedałem szybko, bo...
A to kupiłeś sobie go sam, czy rodzice, czy nie, dostałeś?
Wiesz co, wziąłem to, kupiłem od kolegi i się okazało, że mi kolega sprzedał z zajechanym silnikiem, wiesz, pluł olejem po prostu wszędzie, gdzie się dało, więc taki fajny kumpel, nie pozdrawiamy go oczywiście.
O. Fajny kumpel.
<laughs>
<laughs>
Eee, później miałem jeszcze Astrę, wiesz, w gazie na przykład. Jak jeszcze na studia jeździłem, to wiesz, no też z kasą było tak jak było, jak to u studenta, więc tak, więc miałem, miałem samochód z, w gazowni i było śmiesznie, bo odpalała przy minus dwudziestu na gazie, to mechanicy nie wierzyli, że to tak się może dziać, a to tutaj będziemy piszczeć?
O. Jak to u studenta, chleb smarowany nożem.
Zaraz będziemy piszczeć.
No zaraz chyba tak. No, do...
Także y, trochę tych samochodów przerobiłem, no. Ja też dużo jeżdżę, wiesz, więc ja y, ciężko mi jest kupić samochód, którym będę pip, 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 którym będę jeździł sześć lat, bo ja w normalnych czasach niecovidowych to w sześć lat jestem w stanie zrobić y, trzysta pięćdziesiąt tysięcy na przykład, nie?
no dobra. O.
To...
No jak ci się tym jedzie w trasie? Już zaliczyłeś tę dużą trasę?
Wczoraj byłem we Wrocławiu, dzisiaj jadę do Warszawy.
Oho, jak
Znaczy byłem w Warszawie w sumie raz, yy, ale jeszcze jak nie miałem instalacji gazowej, już teraz jestem szczęśliwym posiadaczem L P G.
Mhm.
Jest mi z tym bardzo dobrze i mam w dupie wszystkich hejterów, <laughs> bo, bo zostaje mi kupę kasy.
No raczej.
Eee, ale to wiesz, jeszcze wtedy technicznie on nie był w dobrej formie, bo tam jeszcze przed, przed regeneracją maglownicy, przed różnymi takimi historiami, więc jechało się dziwnie, natomiast wczoraj byłem we Wrocławiu i się tak kulnąłem nawet szalone sto czterdzieści na godzinę.
O.
No i poza tym, że się kończy aerodynamika i, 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 i spalanie sięga, myślę, jakichś kosmosów,
No może aerodynamika kiosku ruchu, no.
to zaskoczony byłem, że, że to się w sumie trzyma drogi. Bo te dwieście siedemdziesiąt pięć opony yy, i, i ta buda i ten ciężar, to powiem Ci, że przy stu czterdziestu puszczam kierownicę i ja się nie boję, że mnie za chwilę, wiesz, wywali z planszy, nie?
Zresztą nawet gdyby, to masz tam przed sobą tyle blachy, że...
Trochę jest blachy, nie? Trochę jest tego.
Masz niezliczoną ilość pieniędzy, slash kupił od ciebie kolejne trzy obrazy, znaczy tym razem kupił, nie dostał.
Wiesz co, to nawet nie chodzi o pieniądze w tym wszystkim, bo yy, można czerpać frajdę z jazdy samochodem za dziesięć tysięcy, można czerpać frajdę z jazdy samochodem za pół bańki.
Pewnie, że tak. A propos frajdy, mogę depnąć? Tak mu dać zjeść?
Tepnij mu, no. On się całkiem spoko zbiera, wiesz. On ma...
I bardzo, bardzo spoko brzmi.
Tak, on ma siedem, siedem i pół sekundy do setki chyba, wiesz. Mogę odebrać?
Gorąca linia. No odbierz.
Dobra.
Albo nie.
Nie, nie odbiorę.
Więc tak, G-klasa, no ale chciałeś kupić Porsche zamiast G-klasy, więc...
Czekaj.
To co, jeszcze kiedyś w planach Porsche?
Myślę, że tak. No to dziewięćset jedenaście, wiesz, to jest takie... To jest nadsamochód, ja się miałem okazję przejechać i to naprawdę jest auto, które... No kurde, no... Wiesz, prowadzenie tego samochodu to jest, to, to jest jakiś kosmos, to jest jak na symulatorze w, kom- w komputerze, wiesz, to... Nie, nie umiem tego porównać z żadnym innym samochodem, to jest tak perfekcyjne auto, jeśli chodzi o prowadzenie.
No dobra, coś czego byś nie kupił za żadne pieniądze, albo gdybyś, nie wiem, miał dostać auto. Nie wiem, sponsor, nagroda, cokolwiek, to zaraz byś się go pozbył albo powiedział, że ty nie chcesz jednak.
Eee, hamulce, wiesz co...
Hamulce, no.
Z tych nowych samochodów to tak generalnie, no jak są nowe, no to w sumie każde w miarę tam śmiga, nie? Czy to jest Hyundai, czy to jest Skoda, czy to jakieś, jakieś nawet budżetowe tam inne wynalazki.
No.
Może z żywotnością jest troszkę gorzej, ale to też teraz producentom samochodów nie zależy na tym, żeby auta były żywotne, bo wiadomo, że się zarabia na serwisie. Czego bym nie kupił? Znaczy ja bym generalnie nigdy nie kupił samochodu, na którego mnie nie stać. No i to nie chodzi o zakup, tylko o eksploatację, bo można sobie kupić, wiesz, wynalazek za dwadzieścia koła i, i, i nie stać cię na jego utrzymanie, bo ładujesz w niego po prostu wiadrami pieniądze, nie?
No, skarbonka,
Więc ja zawsze też mam tak, że jak kupuję samochody, to najpierw, najpierw kopię po, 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 po cenach części i takich czytam dużo, wiesz, jak, jakie są wady tych samochodów i tak dalej, żeby się nie wpieprzyć po prostu na minę.
Mhm.
Wiedziałem, że Gelenda to jest pancerne auto, ale jeśli jest zaniedbane, a to troszkę było, no to, to, to trzeba trochę w nie włożyć i, i tak się też stało. No, ale nie żałuję, bo naprawdę odwdzięcza się super wrażeniami z jazdy. Także...
Co ty z nim jeszcze będziesz robił w najbliższym czasie?
No jeszcze mnie czeka tapicer. Mogę tu polecić szczerze Tapicar, bo, bo to jest w okolicy chyba najlepszy serwis, jeśli chodzi o tapicerkę samochodową. Będą mi robili tutaj dwa fotele przednie, bo chcę, żeby wyglądały po prostu funkiel nówki. I jest plan na przyszły rok, żeby jeszcze tam porobić lakiernicze jakieś, jakieś takie mankamenty. No i okleić go, zmienić kolor i jest w planach pomarańczowy mat.
Na pomarańczowy mat. Na G-klasie.
Pomarańczowy mat. Na G-klasie. Żeby ją było widać już nie tylko z kilometra, ale też z trzech.
<laughs> No, no tak, bo na rosyjskich blatach nie będziesz mógł jeździć cały czas, więc musi się wyróżnić.
No musi się wyróżniać, nie ma, nie ma innej opcji, więc...
No dobra, to samochody wiem, a motocykle było coś kiedyś gdzieś?
Tak, ja jeździłem dość długo i, i przerabiałem Harley'e, i przerabiałem jakieś bobery, które sam przerabiałem. <laughs> Także miałem ten etap motocyklowy też, a ostatnio no nie ma tego motocykla, bo ja też nie mam czasu, żeby jeździć i nawet miałem pomysł w tym roku, żeby sobie coś kupić, ale stwierdziłem, że <clears throat> no będę się wkurzał, że będzie stał, nie?
Mm. No to co byś kupił? Co, co właściwie chciałbyś?
Harley'a.
Harley'a?
Harley'a, no ja jakoś myślałem o Fatboyu, wiesz, bo zawsze mi się te auta podobały, y, auta, motocykle, bo tutaj nas właśnie wyprzedził taki jakiś szalony.
Któregoś konkretnego? Oho. <laughs> Motocykle? No dobra, malowałeś kiedyś samochody? Tak bardzo, bardzo całe powiedzmy?
Tak, no... No nawet ciężarówki malowałem, wiesz, to mi się zdarzyło jakieś nowe Volvo chyba to było, nie pamiętam co to za model.
Ale na, naczepę też?
Także nie, na czepę się klient nie zdecydował, bo go cyfra przerosła, <laughs> ale ciągnik siodłowy malowałem i, e, i fajnie to jeździ gdzieś tu w okolicy, także e, Smokey and the Bandit, e, mistrz kierownicy ucieka, to jakbyście widzieli gdzieś tutaj w okolicy ciężarówkę, to na pewno moja, znaczy przeze mnie malowana.
Aha. O, mistrz kierownicy. Du- dużo czasu ci zajęło malowanie takiego ciągnika?
Trzy tygodnie. Dużo roboty, bo to też przygotowania, dużo oklejania, takich, wiesz, tam technicznych rzeczy.
Mhm.
Eee, wiesz, samo malowanie to już nie jest problem, w sensie dla mnie aerografem, bo ja to traktuję jak każde inne płótno. Eee, dla mnie przestało mieć znaczenie, czy ja maluję Harley'a za dwieście tysięcy, wiesz, jakiegoś customa, czy maluję jakieś, nie wiem, Yamaszkę Virago za siedem tysięcy. No to, to nie ma kompletnie dla mnie znaczenia, czy tam właśnie ciężarówkę za też grubą kasę. To jest płótno jak każde inne, ja to tak traktuję, bo jakbym się stresował tym, ile dana, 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 dany samochód czy dany motocykl kosztuje, no to bez sensu po prostu.
Mhm. No, a właściwie jak to się zaczęło, że ty zacząłeś malować?
E, Często zadawane pytanie, no w sumie nie wiem, jak odpowiedzieć na to, bo to e, ja w przedszkolu już rysowałem i malowałem coś i to taki był proces, to, to nie ma takiego czegoś, że wiesz, nagle spadły pioruny z nieba i powiedziały, że będę artystą, no.
Nie... Że tak, tylko wiesz, w pewnym momencie niektórzy się kapną, że nie warto robić tego, bo z tego może nie być kasy.
No miałem taki, taki, taki czas, że się zastanawiałem, czy ja sobie po prostu poradzę finansowo i, i jak w każdy, w każdy sposób, czy sobie poradzę z tym zawodem.
Zajmij się czymś innym.
<clears throat> Ale myślę, że to też jest takie, to są takie doświadczenia i analiza wielu rzeczy, czy po prostu iść w tym kierunku, czy w tamtym i wiesz, i teraz wychodzi w sumie na to, że coś, co mi dało największą, w cudzysłowie nazwijmy to, popularność i, i rozpoznawalność, czyli ta technika aerografu, ja od tej techniki odchodzę coraz częściej i skupiając się na obrazach, bo te obrazy po prostu ekonomicznie dużo lepiej wychodzą, widocznie, widocznie robię je dobrze, że klienci chcą za nie płacić.
Mhm.
A aerograf stał się już takim trochę dodatkiem dla mnie i robię też tylko takie poważne projekty.
Bo...
No, to tak w cudzysłowie drobnice już troszkę niestety nie mam na nią czasu.
No ale w sumie z drobnicy też się w jakiś sposób stałeś trochę rozpoznawalny, bo w twoich skokach, w twoich kaskach zaczęli skakać skoczkowie na olimpiadach.
Tak, tak.
E, gitary woodstockowe to jest chyba najbardziej twój rozpoznawalny znak. Która będzie w tym roku?
No tak.
W przyszłym właściwie?
Dziewiąta.
Dziewiąta. No i ta naj-, najsłynniejsza, którą grał, którą podpisał gitara Slasha z Guns N' Roses.
Dziewiąta gitara, no. Dla Slasha. Tak, tak. Znaczy, to była gitara, którą miał zabrać do Ameryki, ale, ale zostawił w Polsce i sprzedaliśmy ją za sześćdziesiąt tysięcy na Wośpie, także to był rekord i zawsze tak się udawało, że te gitary były w tym topie takich przedmiotów najpopularniejszych, najdroższych.
I to był rekord wtedy.
Jednego roku chyba byłem na trzecim miejscu najdroższych przedmiotów sprzedanych na aukcji.
A powiedz, ty spotkałeś kiedyś któregoś z tych kupców twoich gitar woodstockowych?
Nie, ale wiem już, kim jest jeden, jedna osoba, która kupiła kilka moich gitar i widziałem zdjęcie tych kilku gitar, które stoją koło siebie.
No.
Jest to pan z Wrocławia, czyli bliziutko. I myślę, że po pandemii się spotkamy, bo, bo, bo mieliśmy jakieś pomysły na inną współpracę, więc też artystyczną, także, także super.
Aha. A on wziął też tą gitarę slashową, czy nie?
Nie, nie, gitarę Slasha ktoś inny wylicytował, ja nie wiem, nie wiem, kto to wylicytował, także wiesz, no WOŚP też przestrzega <laughs> jakoś tego, tego
Tej tajemnicy.
tajemnicy, nazwijmy, handlowej, więc ja nawet nie dociekam specjalnie, jeśli się ktoś tam sam zgłosi, to, to tak.
A powiedz, możesz powiedzieć, kto będzie na gitarze styczniowej?
No w tym roku już mam skład prawie zamknięty, bo to też się przesunęło ze względu tych covidowych, bo zawsze było tak, że ja gitarę przygotowywałem na Woodstock.
No tak.
Natomiast no w tym roku, że był Woodstock telewizyjny, więc przygotowałem tylko część gości.
Yy, I byli to, znaczy są to Mariusz Kałamaga, Tomek Sekielski yy, i Krzysiu Sokołowski z zespołu Nocny Kochanek. Natomiast z tyłu mam Majkę Jeżowską, z którą też już się spotkałem. I czekam jeszcze na jednego gościa, którego myślę, że w tym tygodniu już będę miał potwierdzonego. No i kończę gitarę i zbieram autografy. No i, i w styczniu rusza licytacja. Także będziemy obserwowali, co się będzie działo. No, mam nadzieję, że e, ciężki rok, nie? Ja też nie liczę na jakieś wielkie sumy, chociaż mam nadzieję, że się zdziwię pozytywnie, bo Polacy już nieraz pokazali, że w tych trudnych momentach potrafią się, wiesz, szarpnąć za kieszeń i, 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 i zrobić coś fajnego, więc e, zobaczymy, no.
Mhm. A może się zgłosi, wiesz, ten od, co respiratory sprzedają, rzuci się na gitarę, wiesz.
Słuchaj, jakby jednego Sasina ktoś położył, nie, za tą gitarę, to ja bym po prostu skakał z radości, nie?
<laughs> Albo chociaż, nie wiem, jedną dziesiątą Sasina.
Pół Sasina, no, pół Sasina, już nie, nie bądźmy, wiesz, skąpi, nie?
Pół Sasina. <laughs> Oho, hamulec.
Także...
Dobra, a powiedz, co byś musiał, tak jeszcze wracając na chwilę do samochodów na koniec.
Mhm.
Chciałeś Porsche.
No, chcę Porsche, <laughs> czemu chciałem?
Kupiłeś, chcę przez Porsche.
<laughs>
Kupiłeś G-klasę.
No.
Coś innego miałeś jeszcze tak na oku, że może, gdyby nie G-klasa? Zamknij się.
Nie polubił cię ewidentnie.
Bardzo nie.
<laughs> Wiesz co...
Było coś, co prawie kupiłeś, ale trafiła się G-klasa teraz?
To znaczy, zanim sobie wymyśliłem G-klasę, to myślałem o A siedem.
Mhm.
Fajny, fajny samochód, podoba mi się. Eee, Ale to też taki, wiesz, z frakcji normalnych, nazwijmy to.
No tak.
Myślałem później o Panamerze, chociaż ludzie tam też klną na tą Panamerę, że to nie Porsche, tak samo jak na Cayenna, a się okazuje, że Cayenna się najwięcej sprzedaje <laughs> z Porsche i Macana w tej chwili.
Tak. No tak.
Ja lubię generalnie samochody inne i nawet jeśli by to miało być, wiesz, A siedem, to ja sobie nie wyobrażam, żeby miało czarne skóry, czarne wnętrze, wszystko czarne i srebrną listewkę. Już niech ma jakieś brązowe skóry, jakieś, wiesz, fajne drewno, jakieś... No, lubię, ja, ja jestem estetą chyba w tej kwestii i lubię, jak się wokół mnie designersko fajnie dzieje. Eee, no a, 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 ale niebieskie wnętrze w G-klasie niestety, no to przerosło moją, moją estetykę.
Ale niebieskie wnętrze w G-klasie już. <laughs>
No i po prostu, wiesz, no niech to jest nawet, mówię, zwykły, zwykły jakiś samochód, ale niech on ma coś fajnego w sobie, nie?
Mhm. A propos właśnie estetyki, jak bazgranie?
Ty, kończę granat, no.
Granat.
Granat, to jest matrioszka, gra... nie wiem, no nie wiem, co to jest.
Granat Joszka.
Granat Joszka. Nie wiem, co się stanie, jak wyjmiesz zawleczkę, nie? Może być tak, że przeniesiesz się na jakąś wieś na Kaukazie.
Gorąca linia.
Nie mogę rozmawiać, mam wywiad, oddzwonię.
Trudne życie. Ile razy już musiałeś odebrać telefon? Eee, albo ile razy ktoś usłyszał cię w telefonie, mam wywiad, nie mogę. Albo czekaj, bo gadam ze Slashem, nie mogę.
Wiesz co, jakoś tak...
Jestem w telewizji, nie mogę.
Nie, no bo mam połączony telefon, wiesz co, tutaj z Bluetoothem i niby go wyciszam, a on tak dzwoni, więc yy, zdarzało się parę razy, nie? Znaczy ja staram się dbać o to, bo ja też bardzo szanuję pracę ludzi, którzy pracują w mediach wszelakich, bo żeby nie sprawiać im problemów żadnych, bo...
Mhm.
Bo ja generalnie jestem taki, że nie lubię sprawiać problemów, a, a tym bardziej z kimś, kto, kto pracuje też trochę na mój wizerunek, czy jakkolwiek to inaczej nazwać, bo jedni od drugich są w jakimś tam stopniu zależni i, i fajnie, żeby sobie pomagać. Także może, może dlatego robię to, co robię w taki sposób, a nie inny. Eee, też mi pewnie ludzie zarzucają, że, że wiesz, wyskakuję z lodówki, czy gdzieś tam <clears throat> mam parcie na szkło, ale ja myślę, że w takich zawodach artystycznych trzeba mieć parcie na szkło, bo w innym przypadku będziesz, wiesz, siedział we Wrocławiu na rynku i sprzedawał obrazki za dwieście złotych, a to chyba nie na tym polega, więc to, że ja robię rzeczy dla takich osób, dla których robię i z różnymi firmami współpracuję, z takimi, jakimi współpracuję, to mogę po prostu sobie pozwolić na ekonomiczny spokój i tworzenie, a to nie jest proste, kiedy się jest jednoosobową instytucją, gdzie musisz zadbać, wiesz, mam, czy mam menadżera, który mi pomaga, ale, ale to wiesz, dużo rzeczy zależy ode mnie, nie?
No tak. No.
I ja muszę być i artystą, i, i marketingowcem z jednej strony, nie? To jest... Też się tego musiałem nauczyć, bo, bo na studiach artystycznych takich rzeczy nie mówią.
No nie.
Coś tam mówią, ale generalnie niewiele.
Jak to na studiach?
Jak to na studiach, no. Także yy, no, dużo doświadczeń i analizy.
Dobra, Szymon, w takim razie nie życzymy ci stłuczki, bo dużo dzięgów za, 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 za geltów, za części.
Geltów. <clears throat> Geltów.
Szerokości, nie zabij się G-klasą.
Szerokości potrzeba, bo szeroko jest.
<laughs> Szerokości, aha, jeszcze tylko pokaż tą granatioszkę, żebyśmy wiedzieli, co tam się udało stworzyć. Proszę bardzo.
Tutaj, Szymon, pokaż.
Gar- granatioszka created by Szy- Szymon Władimirowicz Chwalisz.
Nie wiem, możesz sobie to, możesz sobie powiesić jakąś, może niech ci każdy, wiesz, gość twój coś rysuje. Nawet ci, co najbardziej nie umieją rysować, to by było śmieszne.
To by było śmieszne.
No, wiesz.
Dobra. Odstawiamy furę i Szymon, dzięki bardzo.
Jedź, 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 ładuj.
Jedź, jedź. To odłamkowym!
<laughs> Ładuj, póki gaz jest, to ładuj. <laughs> No i ciach.
I ciach. A my jeszcze zapraszamy, Szymon też ma... Masz jeszcze kanał na YouTubie? Miałeś. Masz?
Mam kanał na YouTubie malarz... Czekaj, czekaj. Mam kanał na YouTubie Malarzyna T V, zapraszam serdecznie do subskrypcji.
O. Witek, wrzuć gdzieś tu, tu albo tu. O.
I bardzo serdecznie zapraszam na mojego Instagrama Szymon Chwalisz Official, bo to jest coś, o co bardzo dbam ostatnio. Bo miałem drugi kanał, ale trochę go zaniedbałem i mam TikToka od...
Właśnie jesteś jedyną osobą, którą znam, która ma TikToka.
Słuchaj, ja ostatnio wrzuciłem film na TikToka z, z obrazem, który robiłem dla Slasha i ten film ma chyba z piętnaście tysięcy polubień i osiemdziesiąt tysięcy go osób widziało przez tydzień. Także jaram się jak dziecko, nie? Wiesz, w ogóle, bo...
Nie wątpię.
Ale znowu wczoraj wrzuciłem film z najnowszym obrazem i przegiąłem.
Czemu?
Zrobiłem taki obraz, że TikTok mi go wyrzucił za treści nieodpowiednie.
Aha.
Także tym bardziej zachęcam do, do, do obserwowania mnie na Instagramie, bo mam nadzieję, że stamtąd mi tego obrazu nie wyrzucą.
Szymon Chwalisz był z nami
A, ale przegiąłem. <laughs> I, fa i fajnie.
na cudzym wstecznym. I fajnie.
<laughs>